Duszpasterstwo Przedsiębiorców i Pracodawców Talent istnieje już od 20 lat i mamy różnego rodzaju formy spotkań w całej Polsce, ale biskup Józef Kupny z Wrocławia, który jest w Episkopacie Polski odpowiedzialny za sprawy społeczne, zaproponował, abyśmy wyszli troszeczkę szerzej, abyśmy właśnie zebrali przedsiębiorców na ogólnopolskiej pielgrzymce. Jasna Góra jest takim naturalnym wyborem, bo przecież to miejsce, które nas właśnie jednoczy. I taki jest zamysł tej pielgrzymki, aby jednoczyć przedsiębiorców, aby zbierać środowiska chrześcijańskich, katolickich przedsiębiorców właśnie na taką pielgrzymkę.
To, co daje dzisiejszy świat, prawo, wartości, to wszystko jest zmienne, to jest relatywne, na tym się nie można oprzeć, na tym nie można budować nic trwałego, w tym również długofalowego sukcesu firmy. Natomiast tu ci przedsiębiorcy będą mogli mieć fundament, na którym będą budować. Najprawdopodobniej każdy inaczej. Ale jeżeli ten fundament jest silny, to ja się nie boję o ich przyszłość, o przyszłość ich firm.
To są te wartości, które wynikają z dekalogu. Pierwsze trzy przykazania dotyczą relacji między człowiekiem a Bogiem, natomiast 4 do 7 to są akurat zasady, które stanęły u podstaw budowy cywilizacji świata zachodniego. Nie kradnij, dotrzymuj zobowiązań, nie oszukuj, nie bądź zazdrosny, bądź życzliwy. To jest nie tylko kodeks karny, ale to jest postawa etyki dzisiaj całego cywilizowanego świata. Oczywiście nie zawsze nam to wychodzi, stąd myślę, że jest to okazja, żeby przeprosić i żeby stanąć z tych kolan i wrócić umocnieni do domu i z uśmiechem próbować normalnie w życiu funkcjonować, dotrzymując zobowiązań, starać się być człowiekiem, a dopiero potem przedsiębiorcą, menadżerem.
To miejsce to właśnie takie wspaniałe spotkanie, kiedy przedsiębiorcy aktywnie włączając się w wiele programów społecznych pokazują to dobre serce, tą drugą stronę. To jest niełatwe często, bo przecież od nich się wymaga rozwoju, od nich się wymaga uzyskiwania dobrych wyników ekonomicznych, płacenia podatków i tak dalej. To wszystko jest bardzo ważne, ale nie zapominają również i tu dzisiaj po to są, żeby właśnie w takim oddaniu się modlitwie popatrzeć na tego drugiego człowieka, który przychodzi do pracy, chce godnie pracować, chce realizować również swoje zadania życiowe, marzenia i poprzez swoją pracę ma niewątpliwie duży wkład w rozwój.
Nie jest łatwo w tym obszarze, w obszarze gospodarczym i myślę, że ci, którzy podejmują decyzje, ciągle stoją przed pewnymi wyborami moralnymi. To zresztą mieliśmy okazję do południa także słyszeć w tym jakimś świadectwie pana Kluski, ale Przedsiębiorca ciągle dokonuje, nawet zwalniając kogoś, bierze pod uwagę, że to jest pracownik, który ma rodzinę, że tej rodzinie będzie brakowało na wyżywienie i tak dalej. Więc ciągle podejmują decyzje. Przy tym podejmowaniu decyzji są oczywiście narażeni na różnego rodzaju pokusy. Ja myślę, że to spotkanie i ta pielgrzymka jest umocnieniem dla tych, którzy starają się w sposób etyczny działać na rynku. I my pokazujemy, że właśnie, że można, że staramy się i w ten sposób chcemy też dać tutaj, myślę, taki też sygnał, że warto i trzeba spróbować.
Ja myślę, że mówienie o tym, że trzeba się pochylać nad człowiekiem umierającym i przeciwdziałać wszelkim eutanatycznym działaniom jest ważne dla każdego człowieka, niezależnie od tego, czy jest przedsiębiorcą, czy nie. Ale myślę, że ta współpraca takich miejsc, jakimi są hospicja w Polsce i na świecie, czyli potrzebujemy wsparcia i to właśnie też przede wszystkim tutaj na Jasnej Górze modlitewnego, potrzebujemy dobrych myśli na temat hospicjum, czyli szerzenia i propagowania tej idei i na końcu potrzebujemy też środków finansowych, więc myślę, że ten konglomerat się bardzo ładnie zamyka i bardzo się cieszę, że mogłam dzisiaj zabrać głos na tej pierwszej pielgrzymce przedsiębiorców na Jasnej Górze.